Siema, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś jestem z gośćmi specjalnymi, czyli z ekipą.
Siema!
<laughs> Będziemy odpowiadać dzisiaj na trudne, niewygodne pytania, które zadawaliście na moim Instagramie. Będą to pytania zaczynające się na czy to prawda, że? Czyli na przykład, czy to prawda, że...
Tromba za chipsa teraz.
<laughs>
Ja nie widziałem.
No to powiedz nie wiem.
Nie wiem.
Czyli na środku będzie nie wiem.
Nie wiem.
<laughs> Dobra, będę czytać te pytanka z mojego telefonu na bieżąco z Instagrama, więc przygotujcie się, będą to pytanka dotyczące zarówno Karola, wujka Łukasza, Tromby, Minimajka czy mnie. Wszyscy po kolei będziemy odpowiadać, mam nadzieję, że jednogłośnie. Zobaczymy. Czy to prawda, że Tromba ma dziewczynę?
Ma kilka.
Ma czasem jedną, czasem ma drugą.
No, czasem ma. Może na przemian, no.
No tak.
Ja stawiam, że nie ma.
Znaczy, inaczej.
Nie mam.
Nie jest sam.
Więc <laughs>
No nie. No dobra. To była dobra odpowiedź.
Mati, wypowiedz się, czy masz dziewczynę.
Wow.
Nie mam dziewczyny, ale wujek Łukasz dał najbardziej trafną. Sam nie jestem, no.
<laughs>
Samotny nie jestem, ale nie mam dziewczyny.
A szukasz dziewczynę? Szukasz dziewczynę, Mati?
No to one szukają mnie.
O.
Dobra.
Nie.
Boże. Patrz, jak mu drink wyschnął od tego.
Lecimy dalej. Bo wiecie, co dzisiaj pijemy?
Wysechł.
Dzisiaj pijemy koktajl przygotowany przez wujka Łukasza. Wszyscy są, wiecie,
Jest świetny,
Ale mamy jednego kosmitę.
zima jest.
jest świetny, ale mój chyba się popsuł.
<laughs> Czy to prawda, że wszyscy z ekipy i ty mieszkacie razem? To nieprawda. Wszyscy mieszkamy osobno, jedynie Tromba z wujkiem Łukaszem mieszkają razem. Jak wam się, chłopaki, mieszka?
Bardzo dobrze.
No, tak średnio bym powiedział.
Czy to prawda, że wujek Łuki to wasz wujek?
Mój tak.
Tak.
Jestem wujkiem każdego z was.
Serio? Wujek Łukasz jest wujkiem każdego, naprawdę. Każdy się czuje, jakby to był naprawdę jego wujek, nie? Też tak macie?
Kozak.
Każdy tak ma, każdy dał tak. Nawet wujek Łukasz jest swoim wujkiem.
Tak.
Też się czuję, no?
To jest dopiero ewenement.
<laughs>
Czy to prawda, że nie będzie filmu z tatuażami?
Nie no, ale co? Będzie.
Że nie będzie?
Ale jakiego?
Waszego. Z
Nie no, będzie.
A nie naszego?
tatuażami, czyli... Nie, nie, chodziło chyba o wasz losowy tatuaż challenge.
Nie. Chodziło chyba o nasz pokazywanie tatuaża.
Chodziło o wasz.
A zagłosujmy dwa razy.
To odpowiedzmy dwa razy. Dobra.
To dwa razy tak.
Czy będzie losowy?
Ale to...
Tak.
No będą.
Nie, bo to jest... Czy to prawda, że nie będzie?
<laughs> Prawda, że nie będzie. Czyli nieprawda.
A, to nieprawda.
Nieprawda, że nie będą. Będą obydwa odcinki.
Prawda, nie dopuszczę do tego. Koniec z tatuażami.
<laughs> Czy to prawda, że Mini Majk ma rozmiar buta 30 do 34?
Poka nogę.
Ja nie wiem, jak masz, bo ja mam 35.
Tak.
33 jak na moje oko.
30, 33, 34 to zależy od numeracji.
34.
Czyli tak.
Od dnia.
Tak.
Nie, no.
Tak.
No, w sobotę jest dłuższy, no.
<laughs>
Czy to prawda, że chodzę bez stanika?
Ja chodzę, no.
Ja też chodzę.
Tak, chodzę. Nie, czasami faktycznie chodzę, bo jest wygodniej i naprawdę jak się spieszę gdzieś na siłownię, czy po prostu...
Jest ładniej.
No, jest zdecydowanie wygodniej.
I ładniej. W Stanach na przykład wszystkie dziewczyny chodzą bez stanika. Tam w ogóle tam jest na przykład odwrotnie niż w Polsce.
Taki w LA? No.
Jak w Polsce widzicie dziewczynę bez stanika, to sobie myślicie, wow, dziewczyna bez stanika. A jak w Stanach widzicie dziewczynę w staniku, to sobie myślicie, wow, dziewczyna w staniku. To jest ewenement tam.
Serio?
No tak jest.
Czy to prawda, że ekipa nie wie o waszym tatuażu? Mają na myśli nasz wspólny tatuaż z Karolem. Wiecie?
Ja wiem.
Ja wiem.
No, ja nie wiem.
Ale też dałeś, że wiesz.
A ty też, że nie. <laughs>
To wiesz czy nie wiesz?
No, nie wiem, czyli tak mam dać, tak?
Czy to prawda, że nie wiesz?
Ja.
No właśnie nie wiem.
Pokażemy ci Mimaj, pokażemy Minimajkowi.
Nie widziałeś?
No właśnie nie widziałem, się nie
Ale
Ale
powoli.
nie chcę...
to na osobności mu pokażcie.
Ale nie chcę ściągać spodni teraz.
No, na osobności.
Ej.
Czy to prawda, że kupujesz sobie suby? Nie, nie kupujcie sobie subów, nawet nie wiem, jak to się robi, tak szczerze mówiąc.
Ja byłem wczoraj w sklepie, ale nie było. I się nie udało.
<laughs>
Serio?
No, nie dało się, ale chciałem kupić.
I to mogłaś mi też kupić.
No.
Czy to prawda, że urodziłaś się w Australii? Nie, to nieprawda, <laughs> urodziłam się w Austrii.
No nieprawda.
Czyli...
Takiej mniejszej Australii.
Tak. <laughs>
No.
Czy to prawda, że Tromba nadal gra w Pokémon Go?
Nie, nie gram już.
Czy to prawda, że Karol ma czasami ADHD?
Nie, nie.
Nie, nie czasami.
Nie no, czasami.
Czasami ma.
No, chyba że montuje. Tak to zawsze ma. <laughs>
<laughs> Ej, ale w podstawówce podejrzewali u mnie ADHD.
Naprawdę?
No, ale się okazało, że nie mam.
Czy to prawda, że jak byłeś mały, to prawie miałeś kuratora za jazdę krosem?
No tak.
A
Wow.
A, to Trąbalski o tym wie, bo z Trąbalskim nagrywali...
A to jak można mieć prawie kuratora?
ktoś tu oglądał filmy.
Bo miałem
Stare filmy.
Widzicie?
sprawę w sądzie, ale sędzia mi odwołał. Pisz sobie chore historie z Trombą i sobie oglądnij, moja droga.
No, jest taki film, proszę państwa, jest taki film.
Serio?
Ja oglądałem.
No.
Aha.
Czy to prawda, że Łuki ma żonę? Pozdrawiam, jesteście super. Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy, też jesteś super. Łukasz nie ma żony, ale...
Nie pamiętam w sumie już teraz. <laughs>
A.
Nie, to nieprawda.
Czy to prawda, że Mini Majk był na weselu z kobietą wyrwaną na mieście?
Czyli z Baśką?
Z Basiulą, byłaś z Basiulą.
Nie, nie byłem.
Ale bardzo chciał.
Byłem sam na weselu.
Co?
Serio byłeś sam?
Nie spodobała ci się żadna
Jak sam?
A z nikim nie poszedłeś?
Nie byłeś sam przecież.
kandydatka, czy co?
Jak sam?
Nie.
Przecież byłeś z jakąś dziewczyną, wysłałeś nam zdjęcia.
A.
No nie ściemniaj teraz.
A, ale ona nie była ze mną jako w parze.
No ale się dobraliście na weselu już,
Czemu nie chciałeś kogoś?
Ale najważniejsze, że wiesz, że z kimś tam spiknąłeś.
no.
Dobraliśmy się na weselu, tak.
A była wyższa od ciebie?
No.
O, a to dziwne.
Nawet do ciebie.
<laughs>
Serio?
O,
No, bo wiem, o której mówi, dlatego się śmieję.
O nie, naprawdę?
a, to ta co miała 2 metry.
No.
No, pamiętam.
<laughs>
<laughs>
Czy to prawda, że wujek Łuki jeździ Merolem Karola?
To prawda. Tromba też jeździ.
Ja myślałem, że ty nie wiesz.
Wera też jeździ czasem.
Ja też chcę.
Michael też jeździł.
Ale nie sama.
Michael też jeździł.
Wszyscy jeżdżą. Wszyscy jeżdżą.
Wszyscy jeżdżą?
No Michael też jeździł.
Wszyscy jeździli tutaj obecnie, no.
No.
Merol Karola stał się autem służbowym.
Tak, no to służbowe, nie?
Czy to prawda, że Friz zapomniał nagrać specjałów na 1 milion subów?
<laughs>
Nie, nie zapomniałem. Pamiętałem o tym cały czas, po prostu nie nagrałem.
Czyli zapomniał, nie.
A, no nie, no dobra, nie,
Nie,
Nie, no
okej.
utrzymujemy, że zapomniał, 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 teraz sobie przypomniał.
nie zapomniałem. Cały czas pamiętałem, ale nie nagrałem po prostu.
Nie, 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 nieprawda. Teraz po prostu już za późno, a wtedy zapomniał. To nie jest tak, że specjalnie tego nie nagrał.
Czy to prawda, że najczęściej chory jest Tromba?
No.
O Jezu, Tromba to jest przewlekle chory
To jest cały czas chory.
<laughs> Jak widać, nawet dzisiaj Mati jest chory, już się źle czuje.
na trąbalstwo.
Jestem Rzymem byłem, no.
Czy to prawda, że będziesz robić streamy z Fortnite'a? Niczym zacznę robić streamy z Fortnite'a, to najpierw muszę nauczyć się grać, więc to raczej nie za szybko.
Czyli będziesz robić.
Ja się nauczyłem.
Nauczyłeś się grać w Fortnite'a?
Czyli będziesz robić, no.
Coś tam umiem.
Serio?
No.
No. Nie, no będziesz robić, będziesz robić.
Czy to prawda, że jesteście wszyscy jedną kochającą się rodzinką?
Tak. Forever family.
O, Michael po angielsku.
Michael angielski!
O!
Jest.
Mini Mike London School.
Pytanko następne. Czy to prawda, że Karol zapłacił za cały wasz wyjazd do Dubaju?
Nie. Dubaj zapłacił za cały nasz wyjazd do Dubaju.
Albo wujek Łukasz.
<laughs> Czy to prawda, że Karol wstydził się ciebie pokazać ekipie?
Nie.
Tak, chowałem ją za szafką, jak przychodzili do mnie do domu.
Prosiliśmy przez ile? Przez miesiąc prosiliśmy, nie?
Trąbu.
<laughs> Nie no, nie.
<laughs>
Nie.
<laughs>
Karol był dumny z tego, że Weronika jest jego dziewczyną. Przynajmniej ja to odczułem i raczej się cieszył, że nam pokazuje ją.
Tak? Czy to prawda, że youtuberzy zarabiają ponad 10 tysięcy złotych miesięcznie? Ja jestem tego zdania, że każdy youtuber zarabia inną stawkę, to po pierwsze, a po drugie niektórzy youtuberzy nic nie zarabiają. Więc to nie jest tak, że z reguły <laughs> każdy zarabia tyle samo, bo początkujący youtuberzy nie zarabiają nic, więc wiecie, to nie jest tak samo.
Karol może powiedzieć najwięcej na ten temat, nie?
Nie no.
No właśnie, bo
Ale to jest efekt
No przecież to jest zależne od reklam, tak?
Nie no, jest tak, nie? Może być taki na przykład Wardęga, który pewnie teraz sobie nic nie zarabia, nie? No bo nic nie wrzuca na kanał, ani też żadnych współprac od niego nie widać, więc raczej on sobie nie będzie za dużo zarabiał. Ale może być na przykład kanał, nie wiem, na przykład związany z konkretną jedną rzeczą, typu zasilaczami od komputerów i on będzie miał w tych zasilaczach jakieś masakryczne wyniki i wszystkie firmy z zasilaczami będą mu po prostu płaciły, żeby on te zasilacze ich reklamował. I on może mieć 50 tysięcy subów, a będzie zarabiał tyle co youtuber, który ma milion. I to jest całkowicie losowe, znaczy nie losowe, ale całkowicie zróżnicowane i zależne od tego, czym się zajmujecie.
zależne, nie?
I może być kanał, który ma milion subów, a będzie nie zarabiał nic albo bardzo mało, a może być kanał, który będzie miał 300 tysięcy, a będzie zarabiał kupę kasiory. Ale na przykład ja przez no 4-5 lat nie zarobiłem ani grosza na przykład z YouTube'a, nie?
Ta końcówka była
A potem?
Ładnie, ładnie
smutna strasznie.
A potem pojawiło się Pokémon Go.
się rozwinąłeś, ładnie.
Taka odpowiedź jest satysfakcjonująca?
Tak. Czy to prawda, że Karol częściej przebywa w mieszkaniu wujka Łukiego i Tromby niż w swoim? Zobaczcie, nawet dzisiaj jesteśmy na mieszkaniu
No nie, ale tak...
Nie. Kiedyś tak może
wujka Łukiego.
Nie.
było, ale teraz już nie. Teraz już nie.
Kurczę, no.
A tak po środku, bo
Nie.
Ale nie no, bo zobaczcie, bo...
Karola dużo nie ma w domu.
Nie no, w sumie nie.
Nie no, śpisz nawet u siebie ostatnio.
Ale właśnie często śpię u Werki też, nie?
Ja uważam, że to jest w ogóle... Teraz to ciężko powiedzieć, gdzie Karol tak naprawdę jest więcej, bo jest i u nas, i u siebie, i u Werki, i gdzieś czasami pojadą do miejsca czy coś.
Jakbyś był jego menadżerem, to byś wiedział.
Masz lokalizator GPS u niego?
No, szkoda, że takiego nie, to nie ma.
No. Właśnie ty nawet nie wiesz, gdzie ja jestem, jak mnie nie ma w domu.
No, jesteś zawsze tutaj przy stole.
<laughs>
<laughs> Przy stole.
Zawsze, zawsze wychodzę i zawsze Łukasz siedzi przy stole. Okrągły.
To się nazywa praca.
Okrągły.
<laughs>
Czy to prawda, że wujek Łuki ma helikopter?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie ma, no.
Ale już niebawem.
Jeszcze nie ma.
<laughs>
Ale walczysz, Łuki.
Walczysz o helikopter? Czy walczysz z helikopterem?
Walczysz.
Czekam, czekam, bo mam podobno jakiś tam kiedyś gift obiecany. No, zobaczymy.
<laughs> Czy to prawda, że macie wszyscy takie same tatuaże?
<laughs>
Nie. I nawet niektórzy tutaj nie mają tatuaży.
No.
No tak.
Na przykład wujek Łukasz nie ma ani jednego tatuażu na swoim ciele.
No.
Dlatego zrobi mu, jak będzie spał.
Bo fera, bo...
Dlatego jeśli
Nie odgryzaj się.
wbijecie 100 tysięcy łap w górę, to Wera zobowiązuje się do zrobienia wujkowi Łukaszowi nocnego tatuażu.
Jak najbardziej, Weronika, ja się lubię mścić.
<laughs>
O nie!
Ale to wtedy będziesz miał i na Karol, i na Weronice.
Czemu to zrobiłeś?
Dobrze rozegrane, powiem wam tak. <laughs>
Czy to prawda, że Friz nie ustawia swoich filmów?
Tak, to prawda.
Tak. Nie no, ale czasem ustawiam, bo na przykład trzeba ustawić na zaplanowane, no to wtedy muszę ustawić, nie?
Kamery trzeba ustawić, nie?
Żeby się sam opublikował.
Wow.
No, ale dochodzi czasem do absurdalnych sytuacji, w których nie możemy przez to na przykład wrzucić filmu.
Nie, a tak poważnie odpowiadając, no to tak. Jakiś czas temu robiliśmy pranka na trąbie, który nie wyszedł, no i po prostu nie wrzuciliśmy go.
Nie ma go nawet, no nie ma go nigdzie, nie? Bo po prostu...
Po prostu nie wyszedł, więc go nie ma.
A myślę, że dało radę by się zrobić tak, że byłby pięknym prankiem, którym wszyscy by się zachwycali,
No.
Na pewno by się dało, ale to...
wystarczyłoby dobrze zdubielować. Wystarczyłoby dobrze to...
Dobrze, to było...
Tak, nie no, ale to prawda, no.
Czy to prawda, że zrobicie live'a 24-godzinnego na 2 miliony? To jest bardziej na 2 miliony Karola, bo już to niedługo.
No, jeszcze już niedługo. Nie wiem.
No.
I co robimy?
To za miesiąc by było jakoś.
No.
Nie, może coś nowego wymyślimy, na przykład domek na drzewie. No, na 2 miliony jeszcze nie możemy wam zdradzić, bo mamy wielki plan ku temu.
Ej, ale no właśnie.
Ej, no, w sumie tak.
No.
Będzie coś w sumie na 2 miliony, co tak się przypadkiem złoży w czasie, nie?
No.
Nie, zupełnie specjalnie to się złoży w
Przypadkiem.
Nie, no nie no.
czasie.
Czy to prawda, że wujek Łuki jest dobry w Fortnite?
Nie.
Nie, nie.
Nie.
Nie wiem.
Ja nie widziałam cię, wujku Łukaszu,
Ja też nie widziałem.
Ja nigdy
Bo nie grał nigdy.
żebyś
nie
Nikt go nie widział.
grał w Fortnite'a.
grałem. Nigdy nie grałem, więc nie mogę być dobry.
Ale to by było wyzwanie, co ja właśnie też nigdy nie grałam. Możemy zrobić tak, że zagramy...
Wujek Łuki versus Werka Fortnite to
O nie!
Versus...
przegrywa, robi drugiej osobie tatuaż.
Ale my musielibyśmy...
150 tysięcy łap w górę.
Ale
Nie no weź!
<laughs>
musielibyśmy ustalić jakiś czas, w którym przerywamy.
Ej, ale bez kitu ja też nic nie ogarniam, ja tak samo nic nie ogarniam.
<laughs> Moglibyśmy się nigdy nie spotkać nawet. <laughs>
Ej, to była super ambicje.
Myślę, że jestem bardzo słabym graczem w Fortnite.
Czy to prawda, że Friz nie pije alkoholu?
To prawda.
<laughs>
Wszyscy o tym wiedzą.
A ja mam ciekawostkę na ten temat.
Dawaj, dawaj.
Trąba jakieś podstępem wziął.
Moja babcia <laughs> przywiozła kiedyś cydr ze Szwecji, taki gruszkowy, który ma 5% alkoholu i...
5 aż?
Nie, 4. 4?
Tak dużo?
No. I <laughs> Karola się spytałem, czy chce się napić, bo strasznie dobre do obiadu to Szwedzi piją. No i się napił, powiedział, a to powiedziałem, haha.
Wygrałem. O, patrz, jak mu się teraz dzieciństwo zniszczyło całe.
A kiedy to było?
Ale to
Ale przecież jak już wypiłem, to mi powiedział, nie?
To bardzo nie w porządku z twojej strony.
A ja nie czułem, to było...
No bo to chyba to taki soczek, nie?
I teraz losowe pytanka, które nie są przeze mnie przygotowane od was, tylko każdy z ekipy będzie losował jedno i może przeczytać. Uwaga, lecisz, lecisz Łuki, od początku.
Tak?
No.
Czy to prawda, że Werka lubi zabawy w piaskownicy?
<laughs> Nie, nie było takiego pytanka.
Jest, chciałem jeszcze powiedzieć.
Co ty gadasz?
Lubisz?
Teraz już nie wiem, czy tak bardzo lubię,
Ja nie wiem.
XD?
ale...
Jak było w Dubaju? Bawiła się na plaży, czy nie?
A lubiła, bo cały czas
O, właśnie.
A,
mówiła, chodźmy na plażę, chodźmy na plażę, to tak.
No to mamy na
Czyli lubi.
no,
tak.
No właśnie, a jak wieczorem byliśmy na plaży?
teraz już nie.
<laughs>
<laughs>
Mati.
Daj Michaelowi, bo mam ciastko w ręce.
No dawaj.
To nosem, dawaj nosem normalnie. Dawaj, no ja ci kręcę, ty nosem. No.
Ja ci kręcę.
Ale czekaj, bo przełączyłeś. Dobra, wybrałeś, tu masz.
Czy to prawda, że jesteś z Karolem dla pieniędzy?
To już było w ostatnim Q&A. Nie, nie jestem z Karolem dla pieniędzy. Gdybym była z Karolem dla pieniędzy, to co?
To miałaby więcej pieniędzy.
To miałabym więcej pieniędzy.
To miałabyś
No, zdecydowanie.
Czy to, czekaj, czy to prawda, że Tromba na początku ciebie nie lubił?
Nie lubiłaś Majka?
Nie lubiłeś Majka na początku?
Ale nie chodzi o ciebie.
No ciebie chodzi.
No wiem, no przecież
Nie, nie.
<laughs>
cringe'uj.
Nie.
Nie, nie lubił.
A... Nie, to jest, czy to prawda, że? Czy nie?
<laughs> Go strollowałem.
Nie.
Dobra. Czy to prawda, że Michael pali papierosy? Palisz papierochy? Ja nie wiem, ja nie wiem.
Jak nieprawda, prawda, nie kłam.
Co nie jak tak, no.
Czasami mi się tam...
No, śmierdziuchu, pierdziuchu.
Śmierdzi tak od niego. No.
Czasem mi się tam zdarzy
Cały czas.
Idzie ktoś na balkon!
podpalać.
Idzie ktoś na balkon!
Ta.
<laughs>
Zanim przyjdzie, to już go czuć, proszę.
No, ale nie palił przez jakiś czas, ale ostatnio zaczął znowu.
No ja się z tobą pytałem i czułem.
A pamiętajcie, że jak wy palicie papierosy, to w sumie palicie normalne, a dla ciebie to są duże papierosy.
To nie urośnie się tak jak ja.
No właśnie.
Tak byś więcej palił, bo płuca masz mniejsze.
Czy to prawda, że macie pomysł na pewno na Karola pozdrowicie?
Mam pomysł, ja mam pomysł
Ja mam poza
To mi się tak...
na
Karola.
<laughs> Na pewno.
Tak jest pytanie. Czy to prawda, że macie pomysł na pewno na Karola?
Ja mam trochę.
Pozdrowicie.
Masz pomysł na Karola?
Masz pomysł na Karola?
Mam pomysł, no.
Ma, no.
Jak ma?
Nawet mam pomysł na swoje urodziny, które są
A, o.
Ja
Wow.
niebawem.
też mam pomysł na siebie.
Puf.
Nie! Nie!
Mateusz, czy to prawda, że Mini Majk jest kanibalem?
Jak oni do tego doszli?
Dobra, to już jest koniec pytanek na dziś i koniec tego odcinka. Wpadajcie też na kanał Ekipy i oczywiście na kanał Tromby czy Karola. I oczywiście wbijajcie też na nasze Instagramy, które macie tutaj. Boże, będzie ich dużo.
Dokładnie tak.
Będzie ich dużo, ale wbijajcie. I oczywiście nie zapominajcie o zostawianiu łapki w górę i subskrypcji mojego kanału, czyli dołączenie do TEAMSOWKI. Teraz mnie. <laughs> Dobra, pa!
Ja jestem fanem koz.
Kos z nosa.
Nie no, bo mnie kozy zawsze lubiały.
Dobra, może ten.
No.
Ciecie.
Dobra.